Nadal ważą się losy trzeciego miejsca w rozgrywkach Krajowej Ekstraligi Baseballa. Oba weekendowe spotkania w Żorach wygrały tamtejsze Gepardy, a to oznacza, że w rywalizacji ze Stalą Kutno jest remis dwa do dwóch i o brązowym medalu Mistrzostw Polski zadecyduje sobotnie spotkanie w Kutnie.
Żorskie Gepardy w obu weekendowych spotkaniach pokazały się ze znacznie lepszej strony. W sobotę goście z Kutna zdobyli zaledwie jeden punkt przy siedmiu ze strony gospodarzy. W niedzielę z kolei mecz miał bardziej zażarty charakter, jednak w ostatecznym rozrachunku to Gepardy zwyciężyły dziesięć do ośmiu.
No niestety słaba nasza postawa na pałce w ataku spowodowała to, że niestety nie byliśmy w stanie w równą walkę stanąć z chłopakami z Żor.
Decydujące o trzecim miejscu w lidze spotkanie rozegrane zostanie w najbliższy weekend w Kutnie.
No na pewno byśmy chcieli mieć te pierwsze miejsce Mistrzostwa Polski, ale nie udało się, mamy Puchar Polski. No i teraz tylko dobrze by było, jakbyśmy mieli te trzecie miejsce.
Znamy już wyniki pozostałych spotkań w finałowej rundzie play-off. Mistrzem kraju została drużyna Centaurów Warszawa, która w trzech spotkaniach pokonała Dęby Osielsko. Z kolei w meczu o awans do Ekstraligi trzykrotnie lepszymi okazali się zawodnicy Silesii Rybnik, którzy dzięki temu utrzymali się w najwyższej klasie rozgrywkowej w kraju.